Hejka kochani, dzisiaj kolejny vlogmas. Dzisiaj to nie będzie taki typowy vlogmas, bo powiem Wam, albo bardziej doradzę Wam, co kupić na Mikołajki klasowe. A na końcu pokażę Wam, co sama kupiłam. Najpierw będą prezenty dla dziewczyny, a potem dla chłopaka, a więc zaczynamy. Jeżeli chociaż trochę znacie tą osobę, no to możecie tak jakby zauważyć, co ona tak zazwyczaj używa. I jeżeli na przykład używa w szkole na przykład jakieś perfumy czy coś, jakiejś konkretnej perfumy albo po prostu jakiejś podobnej, no to po prostu ją może, to możecie ją, czyli na przykład Sol de Janeiro. Normalny Sol de Janeiro stacjonarnie kosztuje takie małe, kosztuje około chyba 60 zł, a takie o, takie dosyć większe, kosztuje 100 zł, ale na internecie, na przykład ja ostatnio widziałam na internecie takie o duże za, to było chyba za... I to nie był scam. Drugą rzeczą mogą być po prostu jakiś zestaw kosmetyków. Na przykład jakiś zestaw kosmetyków z Ziai lub na przykład z Fluff. One zazwyczaj kosztują tak od 40 zł tak do 60, ale będą też na pewno jakieś tańsze rzeczy, <clears throat> a jeżeli na przykład <clears throat> będzie coś kosztować mniej niż 50 zł, no to oczywiście musicie dokupić słodycze. Zawsze najlepiej jest kupić sobie prezent za około 40 zł i kupić potem słodycze za jakieś 10 na przykład. Trzecią rzeczą będzie coś do włosów. Jeżeli widzicie, że ta osoba często ma jakieś różne fryzury, na przykład do szkoły, no to możecie jej kupić na przykład, nie wiem, chociaż taką spinkę. Ale pamiętajcie, żeby nie kupić tej osobie czegoś, co ona już ma. A jeżeli już kompletnie nie wiecie, co macie kupić, to kupcie po prostu Lego. Lego jest zazwyczaj drogie, ale na pewno znajdą się jakieś zestawy, które kosztują poniżej 50 zł. Albo jeżeli ta osoba lubi jakieś bardziej kreatywne rzeczy, możecie kupić jej na przykład płótno, farby, a to zazwyczaj znajdziecie po prostu. Możecie nawet kupić jakieś włóczki, szydełka i nawet jeżeli tego nie umie, no to się przecież nauczy. Teraz przechodzimy do prezentów dla chłopaka. Może ja się na tym akurat za bardzo nie znam, ale po prostu Wam będę mówić, co ja sama bym kupiła. Pierwszą rzeczą będzie też Lego. Ja bym bardziej strzelała w jakieś Lego takie bardziej motoryzacyjne, jakieś auta, ale te auta są też zazwyczaj drogie, no więc kupiłabym po prostu taki mniejszy zestaw. Drugą rzeczą będzie jakaś koszulka. Żeby ta koszulka nie była jakaś taka zwykła, tylko żeby po prostu była jakaś taka fajna koszulka. Trzecią rzeczą to będą oczywiście ozdoby świąteczne. Na przykład jakieś światełka, takie zwyczajne światełka na choinkę, a nawet jeżeli nie będzie chciał ich dawać na choinkę, no to też lepiej będzie wyglądać po prostu w pokoju, na jakiejś ścianie. A jeżeli już w ogóle nie będziecie mieć żadnego pomysłu, to po prostu kupcie kubek. A żeby ten prezent wyglądał lepiej albo nawet drożej, to po prostu kupcie taki papier świąteczny i po prostu zapakujcie w ten papier i obwiążcie taką wstążką. Teraz pokażę Wam, co ja kupiłam. Tak naprawdę główną rzeczą to jest taki o zestaw z Fluff. Tutaj jest to żel do mycia twarzy, jest błyszczyk, jest mleczko do twarzy i jest coś takiego, ale nie wiem, czy to jest. I jest pineska. Chyba właśnie to jest taka o pineska. Wiecie, taki nie pineska, taki pin. Taki pin jak do plecaka się czasami przypina. Potem kupiłam takie o słodycze. To i M&M'sy, takie o crispy. Crispy M&M'sy i takie kupiłam. I jeszcze pewnie jakąś kartkę kupiłam. I to wszystko kosztowało mnie 55 zł. Słodycze kupiłam w Action, a ten zestaw z Fluff kupiłam w Rossmannie. Więc właśnie najbardziej słodycze, najbardziej polecam kupować w Action, bo tam jest naprawdę milion słodyczy i naprawdę za niską cenę. Teraz w Rossmannie są promocje na te zestawy z Fluff. Naprawdę nie był za bardzo vlogmas, ale świąteczny mam nadzieję, że pomogłam. I to chyba tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. I widzimy się jutro. Pa!